Dzień dobry, dzień dobry, witaj ponownie na moim kanale Marta od Wnętrz. W dzisiejszym odcinku będę omawiać sposoby i produkty, które nie tylko pomogą w stworzeniu eleganckiego wnętrza, ale i zmienią Twoje życie na lepsze. Elegancki dom to nie tylko dobrze dobrane meble i dodatki, ale też harmonia i porządek, które można osiągnąć bez wysiłku. Często słyszę, że taki wystrój trudno jest utrzymać, kiedy toczy się normalne życie. Dlatego dzisiaj podzielę się z Tobą tym, co sprawdza się w moim domu i pomaga utrzymać mi elegancki wystrój nawet podczas intensywnych dni pracy. Zanim jednak przejdę do omawiania moich ulubionych produktów, chcę Cię zaprosić na mój instagramowy profil o tej samej nazwie, do którego link zamieszczam pod tym filmem. Znajdziesz na nim porady i inspiracje do domu oraz polecenia konkretnych produktów, dzięki którym stworzysz komfortowe i eleganckie wnętrze. Pierwszym produktem zmieniającym nie tylko wystrój wnętrza na bardziej elegancki, ale i życie jest robot sprzątający Dreame. Robot, który ja posiadam, to model Dreame L10S Ultra drugiej generacji. Link do tego konkretnie modelu znajdziecie w opisie bezpośrednio pod odcinkiem. Wielokrotnie sami w komentarzach podkreślacie, że elegancki dom to przede wszystkim czyste wnętrze, w którym panuje porządek. Dreame to produkt, który doskonale wpisuje się w koncepcję eleganckiego, funkcjonalnego wnętrza, wznosząc komfort na zupełnie nowy poziom. Sama miałam już doświadczenie z innym robotem sprzątającym, który jednak okazał się bardzo niedokładny i problematyczny w obsłudze i czyszczeniu go. Dreame zmienił moje podejście do tego typu urządzeń dzięki niesamowitej precyzji i funkcjom, które sprawiają, że sprzątanie staje się niemal niewidoczne, ale zauważalnie bardziej skuteczne. Co mnie od razu zachwyciło, to jego estetyka, która idealnie wpasowuje się w elegancki wystrój. Mimo swoich rozmiarów wynikających z obecności pojemników na nieczystości, świeżą wodę oraz środek czyszczący, stacja bazowa Dreame jest minimalistyczna i subtelna, co sprawia, że nie zaburza przestrzeni i łatwo wkomponowuje się w ponadczasowe wnętrze. Prosta, elegancka konstrukcja i neutralna kolorystyka czynią ją dyskretnym elementem wystroju, który nie odwraca uwagi od całej aranżacji. Dreame jest urządzeniem dwa w jednym, odkurza i myje podłogi. Z tej funkcji jestem szczególnie zadowolona, ponieważ pozwala mi mieć perfekcyjnie czysty dom bez konieczności wykonywania dodatkowej pracy. Uwielbiam moment, kiedy wracam do domu i znajduję podłogę w idealnym stanie. Niezależnie od tego, czy jestem zajęta pracą, czy chcę odpocząć po długim dniu, Dreame efektywnie i niezawodnie zajmuje się czystością domu, eliminując potrzebę ręcznego sprzątania i pozwalając mi oszczędzić zarówno czas, jak i energię, które mogę przeznaczyć na to, co naprawdę sprawia mi przyjemność.
To, co wyjątkowo ułatwia sprzątanie, to fakt, że robot Dreame unosi swoje rolki mopujące, co zapobiega powstawaniu smug na już umytej powierzchni. Ma to kluczowe znaczenie w eleganckim wnętrzu, gdzie każdy detal wpływa na całokształt aranżacji i wystroju, a zgodzicie się ze mną, że smugi powstające na podłodze nie są estetyczne. Dreame wyposażony jest w kamerę, która pomaga mu precyzyjnie omijać przeszkody. Dzięki temu robot nie obija się o meble i elementy na podłodze, jak leżące zasłony czy lekkie kosze, co pozwala utrzymać nienaruszony stan domu. Funkcja mapowania to ogromne udogodnienie. W moim salonie znajduje się spory dywan, który robot nie tylko doskonale lokalizuje, ale też omija podczas mopowania. Nie ma więc ryzyka zamoczenia dywanu. Co więcej, po zakończeniu mapowania dzięki aplikacji w telefonie mogę w prosty sposób edytować strefy, które robot ma omijać lub dodać nowe, które wcześniej pominął. W moim domu zauważyłam, że nie do końca radził sobie z obszernymi lustrami zajmującymi całą ścianę, które traktował jako kontynuację wnętrza. Jednak w prosty sposób mogłam wykluczyć sztucznie powstałe strefy i doskonale odwzorować na mapie moje wnętrze. Dzięki temu odkryłam też funkcję, która bardzo mi się spodobała. Na mapie w aplikacji można odwzorować nie tylko zarys ścian całego wnętrza, ale także zgodnie z rzeczywistymi wymiarami nanieść całe wyposażenie, zaczynając od szaf, poprzez stół z krzesłami, na kuwecie dla kota kończąc. Mamy zatem pewność, że Dreame dba nie tylko o czystość, ale także o bezpieczeństwo naszych mebli i dodatków. Ogromnym udogodnieniem jest funkcja personalizacji sprzątania, dzięki której można dostosować robot do swoich potrzeb. Zdarza się, że chcę, aby Dreame posprzątał tylko wybraną strefę, na przykład kuchnię po gotowaniu lub przedpokój, gdy wracam w zabrudzonych butach. Wystarczy wskazać robotowi wybraną część przestrzeni, a on zajmie się wyłącznie tą powierzchnią. Personalizacja trybu sprzątania to także dodatkowy sposób na dostosowanie mocy, intensywności oraz częstotliwości według własnych preferencji i potrzeb wnętrza. Dreame eliminuje także konieczność samodzielnego czyszczenia pojemnika i rolek, co wcześniej było dla mnie ogromnie problematyczne. W innym, starszym robocie sprzątającym konieczność ręcznego opróżniania wiązała się z wydobywaniem kurzu i zabrudzeń wokół i nie muszę chyba wspominać, jak było to bezsensowne, kiedy nieczystości z jednego miejsca przenosiłam w inne podczas opróżniania robota. Dreame doskonale rozwiązał ten problem. Posiada automatyczny system opróżniania do zbiornika z workiem na kurz, jak również funkcję samoczyszczenia i osuszania mopa gorącym powietrzem. Dzięki temu robot pozostaje higieniczny i w pełni gotowy do pracy przez dłuższy czas, co dla mnie jako miłośniczki eleganckiego, ale i ponadczasowego wnętrza jest wręcz bezcenne.
Rozpocznij czyszczenie podkładek mop.
Muszę też wspomnieć o łatwej instalacji, a nie jestem zwolenniczką nowinek technologicznych. W kilka chwil po rozpakowaniu Dreame mógł rozpocząć swoją pracę. Szybkie ładowanie, prosta konfiguracja i intuicyjne sterowanie sprawiają, że jego użytkowanie jest naprawdę komfortowe. Dreame to nie tylko robot sprzątający, ale element wnętrza, który pozwala utrzymać czystość bez angażowania czasu i energii. Kolejny produkt, który uważam, że w bardzo prosty i niewymagający sposób pomoże utrzymać elegancki wystrój domu, to wszelkiego rodzaju organizery do przechowywania. Organizery, pudełka i szkatułki na podręczne przedmioty to detale, które na pierwszy rzut oka mogą wydawać się mało istotne, ale ich wpływ na aranżację jest ogromny. To właśnie one wprowadzają porządek i harmonię, które są kluczowe dla eleganckiego domu, a jednocześnie przyczyniają się do codziennej wygody i komfortu. W każdym domu zbierają się drobiazgi od kluczy i ładowarek po kosmetyki czy biżuterię, które łatwo mogą wprowadzić chaos. Kiedy jednak te przedmioty są schludnie przechowywane w estetycznych pudełkach czy szkatułkach, wnętrze natychmiast zyskuje na łagodnym, przemyślanym charakterze, a otaczająca przestrzeń przestaje być przypadkowa. Organizery pozwalają na wprowadzenie do wnętrza harmonii i spójności, które są fundamentem eleganckiego wystroju. Wyobraź sobie pudełka w delikatnych odcieniach beżu, szarości czy bieli, które subtelnie wpisują się w aranżację wnętrza, dodając do wystroju klasy i wrażenia uporządkowania. Pojemniki wykonane z ceramiki, szkła czy kamienia, zamiast tworzyć jedynie funkcjonalną przestrzeń, stają się elementem dekoracyjnym, wzbogacającym wystrój o teksturę i wyrafinowanie. To proste dodatki do wnętrza, które mogą stać się ozdobą na półkach czy stolikach. To właśnie one budują nastrój dobrze zaplanowanego wnętrza, pełnego spokoju i przemyślanego detalu. Estetyka idzie w parze z funkcjonalnością. Organizery i szkatułki mają tę zaletę, że porządkują aranżację, ale też znacząco poprawiają komfort życia na co dzień. Kiedy każdy drobiazg ma swoje miejsce, łatwiej uniknąć bałaganu, a znalezienie kluczy ładowarki czy ulubionej biżuterii staje się proste i intuicyjne. W tak zorganizowanym wnętrzu łatwo odnaleźć potrzebne przedmioty, co oszczędza czas i zmniejsza niepotrzebny stres. To właśnie ta pozornie drobna zmiana ma znaczenie dla całej aranżacji. Porządek w szafkach i na półkach to przecież nie tylko estetyka, ale również sposób na bardziej komfortowe i harmonijne życie. Ostatnim na dziś produktem, który uważam, że ma ogromny wpływ na wygląd eleganckiego wnętrza, są zamienne opakowania środków czystości. Eleganckie szklane czy ceramiczne pojemniki na mydła, szampony, płyny do czyszczenia to niewielkie akcesoria, które jednak potrafią zrobić ogromną różnicę w aranżacji wnętrza. Dzięki nim dom staje się bardziej uporządkowany i jednocześnie nabiera elegancji i spójności, której często brakuje przy standardowych, kolorowych opakowaniach producentów.
Wystarczy wyobrazić sobie łazienkę, gdzie na umywalce lub wannie stoją stylowe, dopasowane do siebie pojemniki w miejsce różnorodnych plastikowych butelek. Taki detal dodaje wnętrzu charakteru, a codzienne czynności w otoczeniu takiej estetyki stają się po prostu przyjemniejsze. Opakowania w stonowanych kolorach i prostych formach wykonane z wysokiej jakości materiałów to doskonałe uzupełnienie eleganckiej aranżacji wnętrza. Niezależnie od tego, czy wybierzesz szkło o subtelnym połysku, czy matową ceramikę, takie pojemniki wprowadzają harmonię i wyrafinowanie do przestrzeni, które w klasycznym, eleganckim wnętrzu są niezwykle ważne. Oprócz estetyki, zamienne opakowania mają także swoją funkcjonalną stronę, która ułatwia organizację. Trwałe, eleganckie pojemniki mogą służyć przez długi czas, eliminując potrzebę częstej wymiany plastikowych opakowań. Dodatkowo jednolite pojemniki ułatwiają utrzymanie porządku. Wszystkie produkty są w jednym stylu, co eliminuje wizualny chaos, dzięki czemu nawet te najbardziej funkcjonalne przestrzenie domu nabierają eleganckiego charakteru. Pojemniki te stanowią więc inwestycję w elegancki, harmonijny wystrój wnętrza, który poprawia codzienny komfort, a także świadczy o wyczuciu stylu i dbałości o każdy aspekt otaczającej nas aranżacji. Na dziś to już wszystkie produkty, które nie tylko podnoszą estetykę domu, ale także ułatwiają codzienne życie i poprawiają komfort. Stworzenie eleganckiego wnętrza to nie tylko kwestia dobrego gustu, ale też sprytnych rozwiązań, które pomagają utrzymać porządek. Elegancja nie musi być trudna. Na koniec zostaw kciuk w górę, jeśli znalazłeś przydatne dla siebie treści i zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z kolejnymi. Dziękuję, że byłeś dzisiaj ze mną i do zobaczenia w kolejnym odcinku.